Jeszcze jedno małe przemówienie z tegoż balkonu. Potem zaprosimy wszystkich na konsumpcję troszkę poważniejszą niż to małe co nieco do tego podchodzicie w środku w zamku. Natomiast w trakcie biesiadowania zapraszamy do zwiedzania zamku. Tutaj grupkami odbywa się zwiedzanie wieży oraz podziemi.
Raz, dwa, trzy! Trzeba sobie wyobrazić, że w każdym rzędzie jest ileś tam szeregów. Nas jest tak 10 powiedzmy i tak 10. Pierwszy szereg będzie strzelał i wycofywał się do tyłu do naboju. W tym czasie kolejny strzela, wycofuje się do naboju. Zrobimy go jedno strzelanie, bo nas jest tu zbyt mało, żeby tak szybko broń naładować. Chociażbyśmy sobie pewnie poradzili, ale istnieje niebezpieczeństwo, że prochy, które wypaliły, mogą detonować w lufie podczas nasypania następnego porcji. Co, ładuj bez komendy.
Ładuj bez komendy!
Do przodu. Broń do lewej nogi, do naboju, do lewej nogi. O tak. Bardzo to jest ładunek proch.
Drodzy Państwo, Oderwać.
Nie oderwać, odgryźć.
To koniec organizatorów.
Właśnie. Dosypujemy do środka i papierek też wrzucamy do środka.
Tak się komunikuje. Jutro rozejdziemy się z domu.
Ten już nie. Nie, to wrzucę nie.
Pierwszy zlot powrotny. Szacunku zostaje na kolejny zlot kresowy wówczas nowych zdarzeń.
Jeszcze dodamy Rób, dalej. Dodamy trochę paku.
Jutro rozpoczynamy kolejny nasz wyjazd na wschód na Serbię Białoruś, na Białoruś.
O tak, właśnie. Powolutku, powolutku. Tak jest, stempel wyciąg.
Kolejny 44. Zlot krajoznawców odbędzie się za rok o tej porze 43 w Warszawie.
Chowamy stempel. O tak. Najlepiej nie patrząc w lufę.
Jest już pewien tradycyjny zwyczaj, że następuje po końcu zlotu ukazanie się regionu.
Moment. Dobrze, bierzemy broń na gotuj. Na gotuj.
I za minutę właśnie to zrobimy.
I teraz tak.
Za chwilę zaglądamy, przekażę zamieszki bezpośrednio porównanie komendarowi położonego zlotu Olsztynu, które było 44.
Tu jednym palcem łapiemy za ten. Ja łapię. Pan palec ze spustu zabierze na razie. Pan zobaczy, spust. Wychodzi. Tak. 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 I teraz tak.
Zlot krajoznawstwa w Warszawie.
Ja pasuję lądówkę.
Dziękuję bardzo.
Marcin, strzelamy odmiennie, tak?
Ja krótko zareaguję.
Cały czas.
Bardzo serdecznie podziękować wszystkim uczestnikom za zaufanie, ponieważ gdyby nie zaufanie, to byśmy nie przyjechali do nas na 43.
Odsuwamy się teraz. I teraz tak. Oddmucha pan ląd, otworzy panewkę i strzał. Dobrze?
CZAK.
Teraz trzeba otworzyć panewkę.
Dziękuję bardzo, że przyjechaliście do naszego regionu, że chcieliście przez te kilka dni debatować, podróżować, zwiedzać.
Tak jak wtedy mówiliśmy. O tak. Dobrze. I otworzyć pani. Uwaga, bierzaj i strzał.
Jutro kończymy zlot, ale zaczynamy kolejny.
I jak? Gratuluję.
Jutrzejsza sesja białoruska to już leży
Przesuń kolejny. Śmiało, czy będzie ziarno. Naprawdę bardzo mocno.
tutaj wystąpi.
Ile powietrza w płucach, słuchamy.
Natomiast Wieśkowi życzę sukcesów za rok.
Ja się odsuwam, otwieram panu panewkę.
Tradycja krajoznawcza tylko pięknie, ale znając oddział Gazeta Mazowsza w Warszawie na pewno wszystko się świetnie uda i
Teraz śmiało. Tak.
otrzymamy bogatą ucztę kulturową krajoznawców.
Ja pociągnę za cyngiel. Można?
Przekazuję ten puchar przechodni, żeby uryskowi.
Rany boskie. Wspaniale.
Do zobaczenia
Zapach miły, niemiły.
za rok w
Ale czy to jest ten efekt zbliżony do autentycznego?
Teraz? To jest replika. Muzeum ze Szwecji. To jest replika broni.
I to tak ten wybuch, ten odrzutu nie było wielkiego.
Tak, dym.
Na salony tam nieźle.